Witam wszystkich, z racji tego, że dobiliśmy sto subskrypcji. Oczywiście zgodnie z obietnicą rozdajemy paczkę wojanków. Także przechodzimy, jest z nami ekipka.
Yeah!
Wow!
Jesteśmy subskrybentami!
Także...
Pozdrawiamy serdecznie kanał!
Wojanki!
Także chłopaki...
O! O! Wojanki!
Prezydent przyszedł!
Co to się dzieje? Co to za dziwne rzeczy się tutaj w tym małym miejscu?
I teraz specjalny odcinek. Jeżeli dobijemy sto łapeczek pod tym shortcikiem, nasz prezydent rozdaje dodatkową paczkę wojanków, także trzymamy.
O! Brawo!
Jest zakupiona.
Brawo dla prezydenta!
Także teraz rozdajemy po wojankach.
Bottles of tequila, ten hundred dollars, uh, ten hundred bottles of
Bardzo proszę.
Dziękuję, dziękuję.
Hennessy, I put it on his uh, put it on his hand.
Bardzo proszę. Bardzo proszę, gorący chłopaku.
Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Bardzo proszę.
Walka na wojanki.
Bardzo proszę.
Eee, dziękuję.
I bardzo proszę. Jak widać, jak widać zabrakło, także jeżeli dobijemy kolejne sto, nie licząc tutaj naszego prezydenta, to kupuję kolejną paczkę wojanków.
Subskrybujcie kanał.
Także trzymajcie się i do zobaczenia.